No w tej chwili to zrobimy jakąś taką dokumentację, dokładną dokumentację fotograficzną. Zobaczymy, czego tutaj brakuje przy tym sprzęcie. Generalnie rzecz biorąc, jestem bardzo zadowolony z tego egzemplarza, ponieważ ten akurat egzemplarz jest zewnętrznie, można powiedzieć, kompletny. No, brakuje mu skrzyni biegów, brakuje mu silnika, czyli brakuje mu tej jednostki napędowej, ale zobaczymy. Najpierw postaramy się zdemontować te wszystkie elementy, które no, są uszkodzone, prawda? Widać tutaj uszkodzone błotniki, burty, zapasowe skrzynki. To trzeba będzie zdemontować i pouzupełniać braki. Następnie trzeba będzie prawdopodobnie pojazd cały wypiaskować, no żeby pokryć go farbą antykorozyjną i potem już przyjdzie ten taki naturalny kamuflaż, prawdopodobnie kolor zielony, kolor khaki. A w jakich barwach będzie, to zobaczymy. No, jest to Centaur Mark I typ C z 1943 roku, dokładnie z sierpnia 1943 roku. Polskie jednostki szkolne uczyły się na tego typu sprzęcie jeździć. Tego typu wersja Centaura służyła potem, była modernizowana i na bazie tego powstawały czołgi typu Cromwell. Cromwelle są znane z tego, że służyły właśnie w pierwszej dywizji pancernej z samym Cromwellem, bez oryginalnej armaty, tylko z atrapą armaty, czyli był to wóz dowódczy, jeździł generał Maczek, dowódca pierwszej dywizji pancernej. Chcąc oddać hołd żołnierzom generała Maczka i żołnierzom tym pancerniakom wszystkim, którzy walczyli na zachodzie, no, to ten Cromwell, można powiedzieć, jest takim ukoronowaniem, gdyż jest to pierwszy egzemplarz sprzętu pancernego, na którym polscy żołnierze walczyli na zachodzie.
A jak trafiliście na niego? Jak się ta współpraca z Portugalczykami w tym przypadku się rozpoczęła?
My poszukujemy. Mamy koło miłośników Muzeum Broni Pancernej, Centrum Szkolenia Wojsk Lądowych. Wśród tych pasjonatów jest wielu ludzi, którzy wspiera, naprawiając sprzęty, ale również są ludzie, którzy pod względem informatyki doskonale się, tak powiem, w tym świecie znajdują. No i poprzez kolegę informatyka dotarliśmy do informacji, że coś takiego jest w Portugalii. No, zaczęliśmy badać temat. Sprawą zajął się pan minister Winit z Ministerstwa Spraw Zagranicznych. No i w tym momencie sprawy potoczyły się bardzo szybko. Wsparł nas szef sztabu generalnego, dowódca wojsk lądowych, tutaj szef inspektoratu wsparcia, który dał zestaw niskopodwoziowy i dał wspaniałych ludzi, dzięki którym ten sprzęt szczęśliwie przejechał tą całą drogę i dotarł tutaj do nas do Poznania.
No i tak to się, można powiedzieć, wszystko toczy. No, walczymy, pozyskujemy ten sprzęt, staramy się nie zmarnować żadnej okazji, która się nadarza, aby pokazywać historię broni pancernej. A przypomnę, że historia szkolnictwa broni pancernej w Poznaniu to trwała blisko 80 lat i my chcemy to kontynuować. No, sam nawet mówię, że jesteśmy kontynuatorami tego, co tu się w Poznaniu zaczęło w latach 20., czyli tego pierwszego polskiego pułku czołgów, który powstał we Francji w 1919 roku, a jeden z batalionów stacjonował tutaj w Poznaniu przy ulicy Ułańskiej Wyspiańskiego i uważam, że jesteśmy winni to tym wszystkim żołnierzom, którzy rozpoczynali tą batalię o polską broń pancerną, którzy potem brali udział w czasie II wojny światowej, ale również jest to hołd dla tych wszystkich żołnierzy, którzy służyli później po wojnie i po dzień dzisiejszy, bo oni na pewno są zadowoleni z tego, że taki właśnie egzemplarz, kolejny egzemplarz polskiego czołgu, unikatowy egzemplarz, jedyny w tej chwili taki Centaur w Polsce, mamy tutaj w Polsce, mamy w Poznaniu.